Witam, kochane dziewczyny. E, moi drodzy, o czym jest dzisiejszy filmik? Taki mały update o, o kanale Ciasteczko dwadzieścia pięć. E, kilka nowych produktów, o których prosiłyście, żebym coś wspomniała. E, może zacznę od tego, co z kanałem. Co z kanałem będzie się działo, moi drodzy. E, za niedługo kanał Ciasteczko dwadzieścia pięć będzie obchodził dwa lata. E, także zorganizowany będzie konkurs makijażowy. E, bardzo fajna dziewczyna z portalu youtubowiczki kropka p l zasponsorowała nam nagrody, także nagrody będą, będą bardzo fajne. Myślę, postaram się, aby konkurs ruszył na początku kwietnia. Moi drodzy, także szykujcie się na konkurs makijażowy. W sumie to będzie pierwszy konkurs makijażowy właśnie organizowany na moim kanale, z czego bardzo się cieszę, bo uwielbiam oglądać Wasze prace, które przesyłacie na inne konkursy, są po prostu rewelacyjne. E, następnie, moi drodzy, nowy filmik. Nowy filmik pojawi się, premiera nowego filmiku z włosami pojawi się na stronie Lovely Look. E, tak zazwyczaj się działo, że te filmiki były ładowane na stronę Lovely Look troszeczkę wcześniej. Ja o tym Was nigdy nie informowałam. Teraz Was informuję, że filmik pojawi się dwudziestego drugiego marca na stronie Lovely Look. Moi drodzy, o czym jest filmik? E, to będzie taka mała historia, ale Wam ją opowiem. E, wybrałam się jakiś czas temu do fryzjera. Mm, I dziewczyna mi pięknie ułożyła włosy, pięknie, ale nałożyła mi tyle produktów, e, moi drodzy, na moje włosy, że ja na drugi dzień te włosy musiałam umyć. I chciałam stworzyć podobną fryzurę, e, podobne ułożenie włosów. To nawet nie jest fryzura, to są po prostu zwykłe, proste włosy, ale żeby one były utrzymane w świeżości przynajmniej przez e, trzy dni. Żebym ja po prostu nie musiała ich myć, jak wstaję rano do pracy, przeczesuję je szczotką i jestem gotowa. I o tym jest ten filmik. Bardzo fajnie, dużo rad. Um, także myślę, że ten filmik Wam się spodoba. Także premiera tego filmiku na stronie Lovely Look, moi drodzy. Następnie, um, następnie nowość następna. Za niedługo będzie otwarta strona internetowa. E, strona internetowa o nazwie Ciasteczko Poleca. Moi drodzy, tam znajdziecie wszystkie filmiki. E, strona jest jeszcze w budowie. E, bardzo dziękuję Arkowi, który no, cierpliwie nad nią pracuje. Bardzo, naprawdę, bardzo Ci dziękuję. Strona bardzo prosta. Myślę, że ja, ja się sama gubię czasami, żeby mój własny filmik odnaleźć na mojej <laughs> stronie, w którym coś gadałam. A myślę, że na stronie będzie, będzie to wszystko o wiele łatwiejsze i, i będzie to wszystko w grupach, czyli włosy, stroje dnia, makijaże i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, myślę, że to jest fajny pomysł. Bardzo bym chciała także na mojej stronie umieścić recenzje tych kosmetyków, których używam, troszeczkę więcej o nich wspomnieć, żeby wszystko było w jednym miejscu. Także myślę, że to także dla Was taka fajna wiadomość. Na Facebooku, ja Was serdecznie zapraszam na moją stronę Facebooka. Co tam się dzieje? Tam jest fantastyczna atmosfera. Dziewczyny piszą, jeżeli dziewczyny cokolwiek piszą na tablicy Facebooka, to jeżeli ja nie mam czasu na odpisanie, to inna dziewczyna Wam odpowie. Tam są także umieszczane filmiki, których Wy na YouTube nie potraficie zobaczyć. Są to takie moje prywatne filmiki, na przykład w, byłam wczoraj na urodzinach i, i mój kolega pięknie zapakował koleżance prezent. Także <laughs> śmieszny filmik, także tam możecie to zobaczyć. Serdecznie Wam na tą stronę, serdecznie Was zapraszam na tą stronę. E, tak, także w tym filmiku wszystko zamieściłam. Facebook, nowa strona, Lovely Look, moi drodzy, nowy filmik, także wszystko wiecie, co się dzieje, no i za niedługo konkurs makijażowy. E, o czym dzisiejszy filmik? O kilku, o kilku produktach, o których bardzo chciałabym Wam wspomnieć. Pierwszy z nich to produkt do włosów. Ja Wam już pokazuję opakowanie. Tak ono wygląda. I mm, powiem Wam tak, jak idę do fryzjera, moi drodzy, to zamiast gadać o moim życiu prywatnym, bo wiecie, fryzjerki tam zawsze się podpytują, a co tam, wiesz, pogadają sobie, kawę zrobią. E, ja zawsze próbuję się wypytać jak najwięcej. E, jakiej szczotki używają, jakich produktów używają, w jaki sposób suszą te włosy. Zawsze po prostu się pytam, ponieważ chcę sobie ułatwić swoje życie i także stosować e, od nich profesjonalne, profesjonalne rady. Drodzy, i e, rozmawiałam ostatnio z fryzjerką o tym, że bardzo bym chciała włosy sobie rozjaśnić. Moje włosy są naturalne, bardzo, naturalnie bardzo ciemne, ale ostatnimi czasy były one ciemniejsze na końcach, a jaśniejsze tutaj e, u nasady. Jaśniejsze po prostu odrosty, tak zwane root glow. Świecące po prostu odrosty, moi drodzy. I dziewczyna poleciła mi Head and Shoulders. Mówi, Head and Shoulders jest paskudnym szamponem, ale dlaczego? Dlatego, że, dlatego, że wymywa kolor. Wymywa kolor. Wszystkie szampony oczyszczające albo przeciwłupieżowe, jeżeli zrobicie sobie ogromną pianę na włosach i później zostawicie ją na pół godzinki, nawet niektóre dziewczyny kładły się spać z mokrą, mokrą głową, ja niestety tak nie zrobiłam, ale na pół godzinki sobie ten szampon trzymacie na głowie, robiąc pianę i później zmywacie. I takim sposobem ten kolor bardzo szybko się wymyje. Następnymi produktami, które mi poleciła, to są produkty oczyszczające do włosów, także które właśnie wymywają kolor, wymywają silikon, który jest w włosach, jeżeli stosujecie na przykład szampon Pantene Pro V czy szampon z L'Oreala, tam jest bardzo dużo silikonu, który oblepia włosy. Oczywiście one są piękne, lśniące, cudowne, elastyczne, ale włosy są oblepione silikonem i później bardzo, bardzo ciężko się układają. Znalazłam właśnie ten szampon, ten produkt, który chciałam, chciałam, chciałam o nim Wam coś wspomnieć. Stosowałam już go dwa razy przed farbowaniem własnych włosów. To jest szampon, który oczyszcza włos, wymywa silikon z włosa. Oczywiście nie w stu procentach, bo jeżeli ten silikon już jest rozpuszczony przez prostownicę i, i ciepłe powietrze, no to niestety ten produkt będzie trzeba było, będzie trzeba używać troszeczkę dłużej. Następnie co z nim robicie? Myjecie nim sobie włosy przed farbowaniem.
Możecie nim umyć sobie włosy po na przykład, yy, jeżeli bardzo lubicie pływać i chodzicie na basen, żeby wymyć po prostu chlor z włosów yy, i ogólnie oczyścić włosy yy, z wszystkich produktów do stylizacji. Yy, ja go użyłam przed farbowaniem, włosy są takie bardzo szorstkie po nim, no ale producent obiecuje, że następne farbowanie włosów wyjdzie nam yy, po prostu o wiele, wiele lepiej. I e, czy to jest prawda? Ja go już używałam dwa razy i na pewno nie wyszły mi, jak widzicie, ten kolor się bardzo fajnie wyrównał. E, także jestem bardzo zadowolona z tego produktu i myślę, że przed każdym farbowaniem będę używała właśnie, właśnie tego szamponu. E, ja wiem, że on w Polsce może nie być dostępny, ale ja czytałam na e, różne recenzje, że bardzo, bardzo dużo jest polecanych ogólnie szamponów oczyszczających. Także poszukajcie sobie w Google i może coś, może coś znajdziecie. Ten akurat jest B four U Color. Ja Wam podam linka pod filmikiem, moi drodzy. Następnie, moi drodzy, pytaliście się mnie o maskarę One by One z firmy Maybelline. Co mogę o niej wspomnieć? Na początku nie byłam z niej zadowolona, ponieważ strasznie oblepia rzęsy. Oblepia rzęsy i robi je takie bardzo nienaturalne. Teraz maskary, wszystkie te maskary, które robią nasze rzęsy wielkie, wręcz wyglądające jak sztuczne, oblepiają strasznie te rzęsy i sklejają je strasznie i ta maskara też na początku to, to robiła. Szczoteczka jest, zaraz Wam pokażę szczoteczkę. Szczoteczka jest bardzo fajna, niestety bardzo dużo maskary na niej zostaje, szczególnie tutaj na czubku, jak widzicie. I to mnie właśnie w niej denerwuje, że takie wielkie, że, takie, że tak dużo tuszu po prostu na rzęsach, na rzęsach mi zostaje i strasznie to jest denerwujące i te rzęsy się tak sklejają i są takie po prostu bardzo długie, wyglądające wręcz jak nogi pająka. Także nie jestem w stu procentach zadowolona do tej maskary. Mam nadzieję, że jak jej troszeczkę dłużej poużywam, że ta szczoteczka i ten tusz się troszeczkę wyrobi. I wróciłam do mojej starej maskary z Bourjois, z której zawsze byłam zadowolona. Bardzo fajna maskara i ona bardzo fajnie rozczesuje, wydłuża, ale te, te rzęsy są jeszcze takie troszeczkę bardziej naturalniejsze niż przy maskarze właśnie One by One z Maybelline. Następnie, moi drodzy, poprosiłam Darrena, aby kupił mi dezodorant. Dezodorant, no i nie, nie powiedziałam mu który, po prostu kupił mi dezodorant w sklepie i przyniósł dezodorant z Dove. I to jest Hair Minimizing. Moi drodzy, minimalizuje rośnięcie włosów, porost włosów. I ja do takich rzeczy sceptycznie podchodzę, nigdy nie wierzę takim trikom, a tutaj bardzo miło się zdziwiłam. <laughs> To jest po prostu niesamowite. Włoski odrastają bardzo delikatne, takie no i zdecydowanie ten, ten porost jest spowolniony. One są chyba w dwóch zapachach. Ja mam akurat tutaj ten różowy, dzika róża. Jeszcze, o ile się nie mylę, jest takim jeden w takim turkusowym czy białym opakowaniu właśnie.
Minimalizujący porost włosów. I myślę, że ten, że ten dezodorant zostaje takim moim przyjacielem i myślę, że, że na pewno jeszcze jedno opakowanie w mojej łazience się pojawi. Następnie moja siostra, która także uwielbia płyn do demakijażu z Garniera, poprosiła mnie, abym jej przysłała do Polski kilka opakowań, ponieważ mówi, no nie może go znaleźć. Wie, że w Schleckerze jest on sprzedawany, ale na razie mówi, po prostu jest wykupiony, nie ma go. No i przeszłam się do sklepu i jest nowa wersja. Tak wygląda stara wersja, tak wygląda nowa wersja, to opakowanie jest troszeczkę inne. Nowa wersja jest bez, nie zawiera żadnych perfum i nie ma alkoholi. Następnie tragiczny eyeliner. Ja z eyelinerami nie mam żadnego problemu, wy o tym wiecie, ja bardzo lubię eyeliner i bardzo łatwo mi się używa eyelinera, jeżeli do niego się przyzwyczaję. I tak myślałam, że też będzie z tym, to jest um, eyeliner z L'Oreala Super Liner. Nie da się, nie da się po prostu. To jest taki pisak, moi drodzy. Pisak, który ta gąbeczka ogólnie bardzo źle się nasącza tym, tym eyelinerem i próbujecie sobie namalować kreskę i za chwilkę nie macie nic na tej gąbeczce i musicie z powrotem wsadzić tą gąbeczkę, słuchajcie, do środka, wstrząsnąć nim i dopiero może troszeczkę tego tuszu do tej gąbeczki wsiąknie. Po drugie, bardzo ciężko jest nim malować ładne, cienkie kreski, wychodzą one zawsze grubo. No i jestem strasznie niezadowolona z tego eyelinera i myślę, że zraziłam się po prostu do eyelinerów z L'Oreala i myślę, że następnego już nie kupię. Następnie y, szampon. Szampon, moi drodzy, o którym Wam nigdy nie wspomniałam, a używałam go jakieś sześć miesięcy temu. Szampon z firmy Eucerin. To jest także z mocznikiem do bardzo suchej skóry. Moi drodzy, ja mam bardzo, bardzo wrażliwą skórę głowy. Yy, mogłam powiedzieć, mogę powiedzieć teraz, miałam bardzo wrażliwą skórę głowy. To było uczucie takiego spięcia, wieczne drapanie, sucha skóra. No jest to coś paskudnego, ponieważ wszystkie te szampony, które znajdziecie na, na półkach, właśnie jak Pantene Pro V Head and Shoulders, no i jeszcze powodują, że jeszcze ta głowa jest bardziej wysuszona. Ten szampon stosowałam jakieś sześć miesięcy temu, jeszcze połowa mi go została tutaj. On jest z mocznikiem do bardzo suchej skóry głowy. Ja mojego problemu, z którym borykałam się od może trzech lat, pozbyłam się. Nie ma go. Także ja Wam go serdecznie polecam, jeżeli macie świerzbiącą skórę głowy.
I, no i po prostu ta Wasza skóra głowy jest wrażliwa, to stosujcie sobie przynajmniej dwa razy w tygodniu ten szampon. Myślę, po jakichś trzech, czterech miesiącach nie będziecie miały żadnego problemu. Także jest to szampon naprawdę rewelacyjny. Ja go jeszcze stosuję po farbowaniu e, włosów, ponieważ wiem, że farby e, zawierają amoniak i jest to, no jakby nie było, same chemikalia. I zawsze po farbowaniu nawilżę sobie tą skórę głowy i mam święty spokój, moi drodzy. Kupiłam ostatnio także dwa nowe cienie z Bourjois. Tak one wyglądają. Jeden taki jasny, perłowy, drugi taki fajny yy, waniliowy highlighter. Tak one wyglądają. I kurczę, powiem Wam szczerze, że są świetnie napigmentowane. Są naprawdę bardzo fajnie napigmentowane i myślę, że jeszcze sobie jakieś kolory z Bourjois yy, dokupię. Następnym yy, produktem, o którym chciałam Wam wspomnieć, to ostatnio przyjechała do mnie bardzo, taka bardzo dobra znajoma, która zawsze przywozi mi piękne prezenty. I dostałam zestaw z doktor Houshka. To są dwa szampony i odżywka. Te rzeczy są znane z, z tego, że składniki w tych, w tych szamponach są jak najbardziej organiczne i wszystko jest bio i tak dalej. Nie zawierają one żadnych, e, żadnych chemikali i tak dalej, i tak dalej. I powiem Wam szczerze, że to jest akurat jeden z pomarańczą. Zapach jest tak mocny. Ja nie wiem, czy to jest zapach przyjemny. Ja może dlatego, że lubię bardzo słodkie zapachy, a ten jest wręcz jak dodany był, byłby tam pieprz, moi drodzy, w środku. Także dziwny zapach, no ale zobaczymy. Przetestuję go kilkanaście razy. Dam Wam znać, co o nim sądzę. Drugi jest z, z cytrynką. Tak on wygląda. Ten jest oczyszczający. Także do... Ten jest do włos, do włosów przetłuszczających się. I tutaj jest jeszcze odżywka, która pięknie pachnie. Już miałam ją na głowie i włosy naprawdę bardzo długo, bardzo długo ten piękny zapach się utrzymuje. Moi drodzy, to tyle. Jeżeli mm, mogłybyście mi polecić jakiś fajny podkład do cery tłustej, to piszcie w komentarzach, bo mam ochotę sobie kupić ten podkład Chanel Lumiere Matte, matujący. E, także dajcie znać, czy któraś z Was go już miała i czy była zadowolona i jakie jest krycie, jaka jest konsystencja i ogólnie jak Wam się ten podkład sprawował, moi drodzy. E, to wszystko, moi drodzy, także zapraszam Was na nowy filmik na stronie Lovely Look dwudziestego drugiego marca. E, za wszystkie komentarze, za wszystkie miłe słowa Wam bardzo dziękuję, to jest naprawdę poprawiające humor.
Jak zawsze, oczywiście negatywne komentarze także się zdarzają. Ja do tego naprawdę, ja, na, ja naprawdę się tym nie przejmuję. Jeżeli ktoś ma ochotę mi takie fantastyczne rzeczy napisać, to proszę bardzo, marnujecie tylko i wyłącznie swój czas, a ja marnuję swój czas na, na czytanie takich wiadomości, moi drodzy. Ale bardzo Wam dziękuję za to, że ze mną jesteście, że czekacie na nowy filmik. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki, papa.